Handel kontraktami futures i opcjami to nie tylko zawieranie transakcji. Mogą być też potężnymi narzędziami do analizy i prognozowania rynku. W tym materiale zagłębimy się nieco w to, w jaki sposób kontrakty futures mogą służyć w szczególności jako cenne wskaźniki do prognozowania ruchów na rynku i kształtowania skutecznych strategii handlowych i inwestycyjnych. I w tym materiale skupimy się bardziej na aspektach, czym są i dlaczego warto poznać bliżej te instrumenty i zgłębić wiedzę na ich temat, niż stricte tłumaczyć właśnie całą ich konstrukcję, ponieważ przygotowaliśmy dla Was darmowy e-book dostępny do pobrania z linka w przypiętym komentarzu. Tak więc zachęcam do pobrania, a dla tych, którzy jeszcze nie są przekonani, polecam kontynuować lekturę tego odcinka. Punktem numer 1 jest wgląd w przewidywanie dzięki kontraktom futures. Tu ze swej natury dają wgląd w oczekiwania rynku. Weźmy pod uwagę rynek kontraktów terminowych na towary takie jak ropa naftowa. Rosnący popyt na kontrakty terminowe na ropę naftową mogą wskazywać na oczekiwania zwiększonego popytu na rynku fizycznym. Z drugiej strony nagły wzrost kontraktów futures na sprzedaż ropy naftowej może oznaczać nieoczekiwaną nadpodaż. Lub warto też jest wiedzieć, jak oceniać sytuacje, w których przyszłe kontrakty terminowe mają niższą cenę niż obecna cena spot. I monitorując te trendy inwestorzy mogą uzyskać przewidywalny wgląd w potencjalne zmiany podaży i popytu, co umożliwi im strategiczne wyprzedzenie szerszych ruchów na rynku. Numer 2 to kontrakty futures jako wskaźniki wiodące. No tu często pełnią rolę wskaźników właśnie wiodących, oferujących wgląd w to, w jakim kierunku może zmierzać szerszy rynek. Wyobraźmy sobie scenariusz, w którym rynek kontraktów terminowych na indeksy giełdowe odnotowuje gwałtowny wzrost liczby kontraktów kupna. Może to sygnalizować optymizm i pewność siebie wśród inwestorów, zwiastując potencjalny ruch wzrostowy na rynku akcji. I odwrotnie, gwałtowny wzrost liczby kontraktów na sprzedaż może wskazywać na bardziej ostrożne lub niedźwiedzie nastroje, wskazując na możliwe pogorszenie koniunktury. A traderzy, którzy rozumieją, jak interpretować te sygnały, no oczywiście mogą używać kontraktów terminowych jako kompasu wręcz do poruszania się po szerszym krajobrazie rynkowym. Numer 3 to właśnie analiza nastrojów rynkowych poprzez handel opcjami. No tu handel opcjami ściśle powiązany z kontraktami futures zapewnia wyjątkową możliwość oceny nastrojów na rynku. Rynek opcji z kolei odzwierciedla zbiorową mądrość w cudzysłowie i oczekiwania uczestników rynku. Na przykład wzrost liczby znowu opcji kupna może sugerować bycze nastroje, podczas gdy gwałtowny wzrost opcji sprzedaży no znów może wskazywać na bardziej niedźwiedzie perspektywy. A zrozumienie wzajemnych właśnie zależności pomiędzy opcjami i kontraktami futures pozwala inwestorom wykorzystać właśnie zbiorowe nastroje na rynku i dokonać właśnie świadomych przewidywań dotyczących potencjalnych ruchów cen.
Punkt numer 4 to jest wykorzystywanie kontraktów futures bądź ich analizy do potwierdzenia sygnałów z analizy technicznej, jeśli ktoś na przykład używa tej metody do analizowania rynków. No znów AT jest podstawą bardzo często strategii handlowych, a kontrakty futures mogą uzupełniać te analizy. No i właśnie gdy bierzemy pod uwagę ponownie sytuację, gdzie identyfikujemy jakieś potencjalne odwrócenie trendu w oparciu o jakiś, nie wiem, wzór na wykresie i na przykład dodatkowo jakieś wskaźniki, których używamy, no potwierdzenie dodatkowe właśnie z rynku kontraktów terminowych może dodać wagi tej analizie oczywiście. Czyli jeśli znów nasza analiza zbiega się ze znacznym wzrostem kontraktów futures zgodnych z oczekiwanym kierunkiem, prawda? No właśnie to zwiększa prawdopodobieństwo przewidywanego tego ruchu. Punktem numer 5 jest używanie kontraktów futures w strategiach, aby zarządzać ryzykiem. No poza handlem kontrakty futures odgrywają kluczową rolę w strategiach zarządzania ryzykiem. Inwestorzy mogą wykorzystywać kontrakty terminowe w celu zabezpieczenia się przed potencjalnymi niekorzystnymi zmianami w swoich portfelach. A monitorowanie działań zabezpieczających się inwestorów instytucjonalnych, na przykład właśnie na rynku kontraktów terminowych, no, dostarcza cennych informacji na temat ich postrzegania ryzyka. No jeśli pojawiają się znaczące pozycje zabezpieczające, może to sygnalizować ostrożne nastawienie się na przykład właśnie dużych graczy, czyli tak zwanych wielorybów, wpływając właśnie na szersze nastroje na rynku. Wniosek jest taki, że oczywiście zrozumienie mocy tej tak zwanej mocy predykcyjnej kontraktów futures wykracza poza mechanikę handlu. No chodzi oczywiście o rozszyfrowanie języka rynku, jego psychologii. Tutaj od przewidywań po pełnienie funkcji wiodących wskaźników i potwierdzanie też analizy technicznej, kontrakty futures oferują właśnie wieloaspektowe podejście do prognozowania ruchów na rynku. Czyli traderzy tutaj, inwestorzy, którzy opanują tę sztukę, no oczywiście mogą wykorzystać kontrakty futures nie tylko do zawierania transakcji, ale właśnie też jako strategiczne narzędzie pozwalające pozostać o krok przed innymi graczami, którzy na przykład tej właśnie wiedzy nie posiadają. Tak więc jeszcze raz zachęcam oczywiście ponownie do pobrania darmowego e-booka. Link najprawdopodobniej w komentarzu pod filmem lub w opisie pod filmem. I to tyle z mojej strony. Dzięki wielkie za uwagę i do następnego.